Siemanko, elon wszystkim, Michał z tej strony moneymakesmoney, witam serdecznie na kanale. Dzisiaj zrobimy sobie update rynku, mam dla Was kilka newsów, a na sam koniec zrobimy sobie oczywiście porcję airdropów, więc lecimy! Na początek chciałbym Was zaprosić na moją stronę moneymakesmoney.info, a tymczasem my wskakujemy na CoinGecko i no pięknie to wygląda, pięknie to wygląda. Mamy tutaj lekkie odreagowanie po osiągnięciu ostatniego all-time high. Mieliśmy chyba najwyższą cenę 67 tysięcy, widziałem w USA. Ethereum również wskoczyło na swoje all-time high, no i tutaj powoli zaczynają reagować większe altcoiny. Sprawdźmy sobie, jak to wygląda na zielono. THORChain, OKB, Solana, Terra. Bardzo pięknie. Mamy Curve DAO, Theta Network, Avalanche. No, czyli tak jak widać, te większe altcoiny zaczynają tutaj reagować. Spójrzmy sobie, co mamy na minusie. Qtum. O właśnie, Qtum. Gdzie to jest? Tutaj to jest. Jeśli robiliście ze mną ostatnio ten mały quiz, gdzie trzeba było też nabić wolumen, to jeśli zostaliście szczęśliwie wylosowani, to wchodzicie sobie na Binance. Tutaj macie taki Reward Center i tutaj powinien Wam się wyświetlić kupon do zrealizowania. Niektórzy dostali, niektórzy nie. Dzisiaj dostałem info, że już jest do odebrania, także sprawdźcie, zapraszam. I wracamy z powrotem. A, dominacja. Dominacja 44%, Ethereum 18%. No i to Gwei niestety 54. Spójrzmy sobie, jak wygląda Fear to Greed. Pędzimy, pędzimy. Wczoraj było wyżej, 84 punkty. Dzisiaj lekkie <laughs> odreagowanie razem z ceną bitka, 75 punktów. Spójrzmy sobie na ten drugi Fear and Index, czyli Altcoin Season. Tutaj właściwie bez zmian. No i tutaj mamy od CoinSpector mamy małą analizę. Bitcoin koryguje cenę po all time high, atrakcyjne spadki. Więc co stąd możemy wyczytać? Mieliśmy przebicie właśnie tego poziomu tutaj na 65 tysięcy, później powrót i tak jak widać możemy się tu odbić od tego poziomu 64. To jest analiza w ogóle z wczoraj. Dzisiaj już jesteśmy na poziomie 61 tysięcy, więc przebiliśmy również tutaj tą linię trendu. No i teraz czekamy, co wydarzy się dalej. Należy pamiętać, że rynek nie porusza się w linii prostej. Po każdych dużych wzrostach zwykle przychodzi korekta, odreagowanie, co możemy zaobserwować w tym momencie na rynku. To wybicie oczywiście było spowodowane newsem o ETF-ie, który został zatwierdzony. ETF dla PrimeShare, który ma ticker BITO. W pierwszym dniu handlu w debiucie miał wolumen ponad miliarda dolarów. Taki to debiucik tam.
Klienci Walmart mogą teraz kupić bitcoina w ponad 200 lokalizacjach. Czyli jednak nie Litecoin, jednak bitcoin. Kioski zostały stworzone i zaprojektowane przez Coinstar i CoinMe. Coinstar to jest taka wersja bitomatu w Stanach, a CoinMe to jest giełda. W planach mają zainstalowanie ponad 8000 takich kiosków w sklepach Walmart, gdzie możemy za swoje dolary kupić kupony bitcoina. Nie jest to zbyt opłacalny sposób na kupywanie bitcoina, ale to zawsze jakiś krok w stronę adopcji, bo w takich kioskach będą pobierać opłaty między 4 opłaty za zakup, a 7% za wymianę na gotówkę. Wspominają oni tutaj również o tym właśnie Litecoinie, ale Walmart chce używać kryptowalut, a to jest bardzo duży krok, jeśli chodzi o adopcję, bo Walmart jest to bardzo duża sieć, największa w sumie sieć w Stanach. Co tu mamy dalej? Mt. Gox zwróci wierzycielom 9 miliardów dolarów w bitcoinie. Mieli głosowanie i wierzyciele zatwierdzili plan dystrybucji na ponad 9 miliardów dolarów w bitcoinach. Mt. Gox to była taka stara giełda japońska, gdzie na początku można było tradować bitcoinami. Jednak giełda upadła i zniknęła razem z całymi funduszami. Można tutaj wypełnić taki dokument, jeśli wszystko się zgadza, to nasze fundusze zostaną nam zwrócone. Bardzo ważna jest tutaj ta część. To musicie przeczytać. Dobra, i co tam na Twitterku? Plan B. Where will the top be? <laughs> To się zrymowało. And where the average level? Jak tutaj sobie spojrzymy, to tutaj mamy tak. Pierwszy rajd w 2012, tak? 13, 12, 13. Później mamy 2016, 17, tutaj. I tutaj krew, pot i łzy. Tutaj też było krew, pot i łzy. No i tutaj mamy ta czerwona linia, to jest teraźniejszy bull run. Więc tutaj te levele to są właśnie levele ustanowione przez Stock to Flow. Więc powinniśmy się zatrzymać gdzieś pomiędzy tymi dwoma liniami. A później taki sam scenariusz jak wcześniej, krew, pot i łzy. Tutaj jest jeszcze jedna analiza, bardzo fajna, w komentarzu ktoś podkleił. Wkleję Wam link do tego tweeta, żebyście sobie przeanalizowali. Co tutaj możemy wyczytać, że za każdym razem mieliśmy te pullbacki.
Pullbacki były mierzone na 1618 Fibonacci level. W tym cyklu to były właśnie zeszłe wakacje. I później mamy zawsze wybicie ze szczytu tego środka cyklu. Tak samo było tutaj, tak samo było tutaj. No i zobaczymy, jak tutaj się ten ostatni cykl rozegra. Znaczy nie ostatni, znaczy miejmy nadzieję, że nie ostatni, ja nic nie wiem. Jakby co. I później, tak jak widać, ta czerwona linia była poziomem wsparcia do bottomu, czyli do dołka na bear markecie. Czyli możliwe, że dzisiejsze szczyty będą przyszłymi dołkami. Czyli możliwe, że za 2 lata ludzie będą płakać: o Jezus, o Jezus, Bitcoin kosztuje 50 tysięcy dolarów. Dobra, podlinkuję wam ten tweet, żebyście sobie to przeanalizowali na spokojnie, co ja wam tu będę gadał. Najlepszą strategią jest oczywiście hodl. That's all you had to do. Ale pamiętajcie również o realizacji zysków. A teraz przechodzimy do airdropów. I pierwszy airdrop, właściwie to quiz, będzie znowu na Coinbase. Coinbase nas ostatnio rozpieszcza. Tutaj mamy Bounce Token. Jest to jakieś NFT. Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest. Jeśli nie macie jeszcze konta na Coinbase, to zapraszam do sprawdzenia linku w opisie. Po depozycie za 100 dolarów dostaniecie bitka za 10 baksów. I lecimy z tym quizem. Tutaj nie musimy znać w sumie odpowiedzi, możemy sobie tylko przeklikać. What is bounce? Check the answer. No nie wiem, może aukcję? A widzicie, jaki dobry jestem? Następne. How can you use Bounce? Buy food, lend your money, play games, participate in auctions. Nice. Where can you use Bounce App? App Bounce Finance? No super! 100% celności. Dobra, mamy to. A w sumie tutaj było napisane o tych aukcjach, ale nie przeczytałem, to się nie liczy. I lecimy dalej. Na Waves Exchange, jeśli używacie, Waves Exchange wypuszcza swój własny token. No i właśnie teraz mamy Early Birds Program i tutaj można dawać płynność, by właśnie zarobić trochę tego WX-a. Najbardziej opłacalne, znaczy pary, do których trzeba dać płynność, to są USDT do USDN. Tu jest bardzo ciekawa opcja, bo to są stablecoiny, także nie ma tutaj żadnej nietrwałej straty. Co to jest nietrwała strata, możecie sprawdzić w moich materiałach odnośnie kompendium wiedzy o DeFi. Tutaj pojawi się karta. Następną parą jest USDC do USDN, Ethereum USDN i Waves USDN. Z tego co wiem, tutaj jest największa ilość tokenów do dystrybucji. No i gdzieś to będzie, o widzicie, 40%. Więc jeśli będziecie dawać, to było trochę po rosyjsku, <laughs> jeśli będziecie dawać Płynność do tej pary. To później ten LP token jeszcze trzeba zastejkować i nagrody nie tylko w tych stablecoinach, ale również w tokenie WX będą na waszym koncie. No to mam nadzieję, że jest zrozumiałe, przecież to jest proste, tak, nie będę tego tłumaczył. Dobra, od Waves Exchange to by było na tyle. Lecimy dalej. Cherry Airdrop, how to join. Tego jeszcze nie robiłem, także będziemy się rozdziewiczać. Ten trik marketingowy up to, to wiecie, jak zwykle działa, nie? Jak dostaniemy 10% tego, to będzie dobrze. Czemu im się tu link skopał? Dobra, myślałem, że będzie tego więcej, jednak trochę się spóźniłem. Ale tutaj mamy bardzo ciekawą opcję, jest to Mobius Finance. Oczywiście no ten airdrop nie jest jakoś... Tutaj jest nic pewnego. Więc co będziemy konkretnie potrzebować? Będziemy potrzebować MetaMask. Kto ma, to ma, a kto nie ma, ten trąba. I zaraz Was przez wszystko przeprowadzę, tylko sobie tu poprzeciągam. Dobra, link do tego artykułu będzie oczywiście w opisie, ale możemy to zrobić wszystko razem. Więc na początek musimy sobie dodać do naszego MetaMaska Polygon Testnet. Tutaj klikamy. Oczywiście wchodzimy na coinlist.org i dodajemy Polygon Testnet. Potem wchodzimy na Beta Mobius Finance. Link będzie oczywiście w tym artykule. I tutaj musimy tak, najpierw musimy zapytać kranika, żeby nam zrzucił jakieś tokeny. To są tokeny testowe, więc nawet jeśli macie Matica, to i tak musicie zapytać o te tokeny testowe. Tutaj wklejamy swój adres i dokładnie bierzemy Mumbai i Matic. Tak jak widać, transfer in progress, proszę bardzo, już mi wysłali. Jeszcze możemy dodać ten token do naszego MetaMaska. Wszystko jest na automacie, więc czemu nie? Dostaniemy tutaj 0,1 Matica, ale to będzie wystarczająco, żeby tu ogarnąć wszystkie transakcje. Później claimujemy te test tokeny. Ciach, potwierdzamy. Tu już mam tego Matica, żeby zapłacić transakcję. Chwilę trzeba poczekać. No i tak, pyk, mamy to. Później wchodzimy w Mint and Burn. I tutaj wybieramy DAI i wpisujemy na przykład ile? 500, co by, nie 5000, a w sumie mamy, no dobra, 500. 500 starczy i mintujemy sobie ten Mobius, to jest w ogóle stablecoin. I mintujemy sobie MOUSD. Mint. Confirm. Potwierdzamy transakcję. Dobra, jest. Teraz wchodzimy tutaj na trade.
I wybieramy właśnie ten MOUSD. I kupujemy sobie, no tam jest akurat Tesla. No możemy wziąć tą Teslę, czemu nie? Tutaj walimy na przykład stówkę. Zatwierdzamy transakcję. Pyk. Dobra, widzę, że coś tu nie poszło. Także cofamy się jeszcze i Mobius. I tu bierzemy Tesla, tak? Stówka. Swapujemy. No i teraz poszło. Więc jeszcze raz możemy odpalić tego shorta. 300, może teraz na złocie. 300 short. No i teraz step 4, czyli robimy burna. 90 na przykład. Z powrotem dodaj. Dobra. Mamy coś tu jeszcze. A, wchodzimy teraz w Earn i klikamy tutaj Claim. Dobra. To by było na tyle. Jeszcze tam możemy wypełnić jeden formularz, ale to już nie jest wymagane. To znaczy w sumie to nic nie jest wymagane. Po prostu testujemy i możliwe, że jakiś airdrop będzie zrzucony dla testerów. A i jeszcze jedno. Ostatnio jak Was informowałem o tych airdropach na Terra, to powiedziałem, że tokena Mine ma być 700 dolarów i tam STT ma być 20 dolarów czy coś takiego. Nie chodziło o dolary, pomyliłem się, chodziło o ilość tokenów, więc trzeba mieć 700 Mine i minimum 20 STT, żeby się załapać. Nawet nie pamiętam, jaki to był airdrop, ale wiecie, o co chodzi. Jakby coś, my bad. Także życzę powodzenia, dzięki wielkie, łapka w górę, komentarz dla zasięgów, siemanko, pozdrówki, yo.
Baby, all that I want is for you to hold me. Oh, baby, kiss me and tell me that you'll stay the night. Oh, baby, oh, baby.